Co tu się dzieje? Szpiegowaliśmy, śledziliśmy raczej samolot. Ojejku, przebiegłam kawałek i się zdyszałam. Zobaczcie, on będzie chyba lądował. Jurek patrzył na mapie i to jest taki wojskowy samolot szkoleniowy i oni po prostu latają w kółko. I wiecie, podchodzą do lądowania, startują. Nie wiem, muszą się uczyć na tym. Widzicie to? On zaraz będzie lądował. Nad naszymi głowami przeleci. Ale jest taki wielki, w sensie taki gruby, a krótki. I szary, typowo taki właśnie wojskowy. Dale. O, to jest jego naturalna wielkość. Woo! <laughs> 4 silniki. I do góry. Ło. To było genialne!
Co?
To było genialne! Genialne doświadczenie.
No, wow.
Wcale się nie dziwię. Często na przykład jak koło Heathrow gdzieś tam...
A gdzie jak samochody stały i czekały?
Tak, tak. Koło Heathrow jak się jeździ, to też widać, że ludzie, wiecie, z aparatami stoją, mają takie długie obiektywy.
Wiesz, on zaraz znowu to zrobi.
Ja się wcale nie dziwię. Podchodzi drugi raz. Ciekawe, czy będzie lądował. Ale to wygląda groźnie. I wylądował. A no nie mogę. Jakie mają odgłosy. Ale patrzcie, jak przeleciały.
Ale jakaś choruje chyba.
Zaparkowaliśmy, żeby jeszcze z drugiego miejsca zobaczyć ten samolot. A tu jakie funfle. Ale akurat pod słońce, więc... Siema! Jakie mają odgłosy. Ty.
No, zorientowały się, że to nie my.
Jakiś holinex.
Patrz tam, jakie on ma rogi.
I siku robi. <laughs> Siema. Morris będzie zazdrosny.
Żeby nie gryzła.
Patrz, jakie ma kolczyki w uszach.
No.
<laughs> Tamten ma szelki.
Tylko ma chrypę.
Ale wy nic chyba nie widzicie. O tak.
Wszyscy myślą, że barany to bekają, beczą, be, be.
Cześć.
To nieprawda.
Jak masz na imię?
O.
Doli.
Skąd jesteś? Z baraniarni.
Cotswold. To są owce z Cotswold.
Mógłbym dać źdźbło trawy albo dwa.
Ale wy przystojne. No. <laughs> Patrz, jak się zainteresowały. O, jak przysłaniam słońce, to lepiej widać chyba. <laughs> Tam to fajne. Macie.
To odważne, masz. Trawka.
Nie bój się. Nieprzyzwyczajone, że ktoś im usługuje.
Żubla.
O, tu już nie muszę zasłaniać.
Jakie ma zęby czyste. Żebyś chciał baranie? Masz, nie bój się.
Ciekawe, czemu ma takie szelki na sobie.
Może by go było można złapać.
Może. Patrz, jakie ciekawe.
No to wiesz, to następny masz. To czarna owca w stadzie. <laughs> Aha.
Dwie są. Tamta taka grubsza.
Masz. O.
My to zawsze trafimy gdzieś na jakieś zwierzęta, co?
Tak, jakieś śmiechowe rzeczy.
Nie jesteśmy dla nich atrakcyjni, więc zrezygnowały.
Ale patrz, jedna postanowiła, że idzie, a reszta co?
I wszystkie poszły. No.
Idą.
Ale patrz, jak w rządek się ustawiły, widzisz to?
Proszę?
Jak w rządku idą, jedna za drugą.
No.
Fajne. Ostatnia jakaś trochę leniwa, chyba wcale nie chciała tam iść. Gdzie my jesteśmy, Jurku?
Byliśmy już tutaj.
Byliśmy już tutaj, zaraz opowiemy. Jesteśmy w hotelu. <laughs> Przyjechaliśmy na taki krótki w sumie pobyt, bo tylko jedną noc zarezerwowaliśmy. Taka, wiecie, taka odskocznia po prostu. Nawet nie w weekend, tylko pod koniec tygodnia mamy 2 dni wolnego, dodatkowy ty moja mordko, zaraz cię wezmę, tak.
Udało mi się wziąć wolne w pracy też.
Także przyjechaliśmy na taką <clears throat> tak, na takie staycation po prostu, wiecie, żeby wyjść z domu, żeby zrobić coś fajnego dla siebie.
Staycation.
Piękna pogoda. Nagrywaliśmy dzisiaj dla Was takie urywki z tymi samolotami. Albo Wam wrzucę teraz, albo widzieliście na samym początku.
Tuż przed wyjściem z domu wyszło słońce i mówimy, ale nam się pogoda zrobiła po prostu i cały dzień słońce.
Tak. Tak, taka piękna pogoda. Jesteśmy w Cotswolds, słuchajcie, nasze ulubione miejsce tak naprawdę, do którego możemy wracać w te same miejsca i one się nie nudzą. Nie? I za każdym razem, poczekaj.
No.
I za każdym razem jest ten sam efekt. Cotswolds jest po prostu przepiękne, przepiękne, naprawdę. Coś, bardzo, bardzo to lubimy.
Morris, Morris, chodź tutaj, hej.
Uparł się.
Morris, chodź.
A byliśmy już w tym hotelu. Byliśmy w tym hotelu 2 lata temu. I to jest bardzo fajny hotel. Zaraz wam tak szybko pokażę.
Czy hotel? No taki hotelik, no.
Taki hotelik.
Pub z pokojami po prostu.
I tutaj jest po prostu genialna restauracja. Oni mają pizzę z pieca.
I do tego mają, ja już wam mówiłam, że uwielbiam takie dżemy z firmy Tiptree. I ja właśnie tutaj je odkryłam, bo tutaj w cenie jest śniadanie.
I kosmetyki.
Tak, i kosmetyki, zaraz wszystko powiem. Bo tutaj jest śniadanie właśnie, już nawet w cenie. I naprawdę muszę powiedzieć, że za tą cenę to ten hotel jest genialny.
Jest naprawdę bardzo fajne, że ktoś chce, to po prostu polecamy.
Tak. Zostawię linka.
Namiar będzie, ale...
Bo naprawdę jest czysto, fajnie.
<clears throat> A ciekawostka jest taka, że jakśmy tu, dlatego mam tak dobre wrażenie, bo 2 lata temu, jakśmy tu przyjechali, to było chyba tuż po tej pierwszej fali chyba pandemii, tak?
Tak. Nie, no pandemia się zaczęła, to było przed pandemią.
Czy było przed jeszcze? No nie, to było...
Tak, tak. Oni gdzieś mieli zamknięte i robili remont. I my byliśmy pierwszymi, tak.
To byliśmy w lutym, tak? A możliwe. Byliśmy pierwszymi klientami właśnie po remoncie.
Tak. Tak.
Był świeżo odmalowany pokój, wszystko nowe. Gość mówi, że byliśmy pierwsi w tym pokoju.
Tak. Pierwszy raz używaliśmy wszystkiego.
I zgadnijcie co? Jesteśmy w tym samym pokoju znowu, zupełnym przypadkiem.
Tak, i dostaliśmy ten sam pokój.
<laughs>
No i też tu byliśmy z psem, który teraz jest taki podekscytowany, że aż sapie.
I też tu byliśmy z Majskiem, no.
Tak, ale naprawdę to jest bardzo fajne jedzenie i dlatego stwierdziliśmy, że nie będziemy szukać niczego innego i tak na jedną noc tutaj przyjechaliśmy, także super. Sama ta okolica, no całe Cotswolds jest po prostu przepiękne, naprawdę przepiękne. A jeszcze jak jest taka pogoda, jak jest słonecznie, to jutro pojedziemy, jak się wymeldujemy, to pojedziemy po prostu, wiecie, gdzieś tam się przejechać po różnych, do Bibury pojedziemy, do...
A to już chyba pokazywałem góry.
No ale ono jest takie piękne, że byliśmy w nim chyba z 3 razy już, może nawet więcej.
Ale pokażę jeszcze. No.
I ono za każdym razem jest ten sam efekt wow. No, także pokażę Wam na szybko, bo idziemy zaraz z psem.
To będzie pokój tur.
Idziemy z psem, czy jedziemy z psem gdzieś? Czy się przejdziemy tam, bo tam jest taka ta uliczka wzdłuż farmy.
Gdzie? Przejdziemy się chyba tylko. Przejdziemy się, wrócimy, jak będzie jedzenie.
No, bo tutaj nie ma gdzie iść generalnie, bo tu jest po prostu in the middle of nowhere i dookoła są tylko pola.
Po środku wiochy i tyle.
Ciekawe, jaki tam jest widok, bo pamiętasz, że wtedy jak byliśmy, to z tyłu stały maszyny.
Koparki. A nie przyjrzałem się, powiem ci, naprawdę.
Tak. No, zaraz zobaczymy. Chodźcie, pokażę Wam. Pokoik jest malutki, ale jest taki naprawdę sympatyczny. Fajne, zawsze są fajne w hotelach ręczniki. Nasze maseczki.
Widać, która czy ja.
Spore łóżko. Zawsze te łóżka hotelowe są takie bardzo wysokie. Nie?
Bo łatwiej wsiąść na niego.
Dlatego chcę teraz, my dopiero co weszliśmy tutaj i chcę to nagrać, wiecie, zanim jeszcze rozstrzelimy swoje rzeczy.
<laughs>
<laughs> Ale już tam jest przedsmak. Tutaj nasza torba, tylko tyle mamy ze sobą, także tak wygląda granatowa ściana, modny kolor teraz. No, uroczy jest ten pokój, naprawdę.
Naprawdę, malutki, ale naprawdę niczego nie brakuje.
Tak.
Telewizor oczywiście, tu jakiś schowek i tutaj jest łazienka. Też taka w stylu, podobają mi się te panele, Jurek, właśnie, to ci też chciałam powiedzieć. Takie panele też mi się podobają. Taka typowo, wiecie, angielska, nie? Gdzie tu się świeci światło? O, na zewnątrz. No, ma to sens! O nie, tylko te okropne wentylatory. Jurek zawsze je wyłącza. Nawet jak nie można, to on i tak wyłącza. I zobaczcie, tutaj właśnie odkryłam te kosmetyki, bo pamiętam, że poprzednim razem to one też były nówka i oni nam je dali wszystkie.
O, tam jest parking.
Ja wtedy jeszcze właśnie w cenie hotelu, słuchajcie, dostałam cały taki zestaw. Szampon, tu macie do kąpieli, odżywka, krem, pod prysznic i tutaj jest jeszcze do rączek. I teraz nie będziemy tego pewnie zabierać, bo to jest, wiecie, ale wtedy dostaliśmy całe. Także tak, na pewno.
Może mają w sprzedaży, wiesz? To już.
I to tak pięknie pachnie i naprawdę jest fajne jakościowo. Czy to jakieś takie... O, co tu jest?
Myśmy to wzięli chyba tej farmie Daylesford chyba, nie? Byliśmy.
Tak, oni tam też chyba takie albo coś w tym stylu mają. Ale zobaczcie, bo to jest z olejkami. Jakie to są olejki? Olejki eteryczne, tak.
Eteryczny?
Także wiecie, tutaj jakaś...
Eternistyczny.
No takie, no fajne, bo patrzę się w prawo, dlatego <laughs> tam widzę lawendowy. O, to przyciągnęło moją uwagę. No, także tak wygląda. Widok, nie ma koparek. O, coś tu jest, jakiś jeden słupek. O, jakie słoneczko.
Parking.
Jezu, Jurek, myślę, że w restauracji cię usłyszeli.
Najmocniej.
No, także tak wygląda, tam jest ulica, ale tutaj jest cicho. Znaczy będzie cicho, jak wyłączymy wentylator.
O.
Poczekaj, bo cię widzę.
Mam nową koszulkę, bo dostałem ją na prezent. <laughs>
<laughs> Ty głupiutki. Jeszcze tu jest fajne to, bo to jest taki bardzo intymny pokoik, bo od razu z pokoju mamy wyjście. W ogóle wiecie, tak jakby takie boksy.
Tak jak wszyscy, każdy ma wyjście z pokoju od razu.
No tak, ale że nie jesteśmy w hotelu, także masz korytarz i dopiero idziesz na zewnątrz, tylko od razu mamy wyjście na zewnątrz. I tutaj widzimy swój piękny, przybrudzony samochód. <laughs> Jest ogromny parking, także wiecie, fajne takie, nie? Takie jakbyście sobie mieszkanko takie malutkie wynajęli. A i można z piesełkami i też bez opłaty.
No to najważniejsze było.
A piesełek chyba dzisiaj zaliczy hotelową kąpiel, co?
I chyba hotelowe spanie.
No. Także tak. Ja tutaj coś jeszcze mam i zaraz to wyjmę. A musisz wyjść. Chowasz <laughs> się do łazienki na chwilę?
Mógłbym schować do zasłonkę, o.
Nie, musisz się schować do łazienki. Na chwilkę. Ale musisz się tam schować, ja ci widzę na kamerze. Jurek. <laughs> Jak taki ten. <laughs> Weź teraz tą rękę i tak, że ci głowę, wiesz, zabiera. <laughs> No nie mogę, no. Ale poczekaj, bo ja tu mam taki mały surprise dla Jurka. To jest nasz kocyk. Jurek, widzę cię.
Co? Ale czemu?
Idź tam na chwilę.
Ale gorąco jest.
No, trzeba przewietrzyć. Tu mam taki mały surprise dla Jurka. Tylko to chyba muszę wyjąć z opakowania. O nie. Jedną ręką tego nie zrobię. Moment. O nie, padnie nam bateria zaraz. To jest nazwa hotelu, jakby coś. Chodź!
Serduszko? No o co chodzi?
I to trzeba roztłuc i w środku są pralinki.
Pralinki?
Mhm.
Ja nie wiem, że mam wciągnięty brzuch. Nie no, mam naprawdę po prostu serce?
No ale to jest czekoladowe, to i tak je zjemy.
O nie, pękło!
No już, zobacz, jakie fajne. I w środku ma pralinki.
Uuu. Pralinki. Cokolwiek to jest.
Tak, żebyś mógł zjeść.
O losie.
Jaka... Ojejku. Malinowa. Trochę kwaśna z zewnątrz.
Mhm. No dobra.
Pyszka. Dobra, nie?
Mhm.
Pyszna.
O, fu!
Nie, ładnie pachnie.
<laughs> Żartuję przecież, no.
Cała opaczona, ale... Największa zagadka. Największa zagadka. Co teraz? <laughs> Jak to się powinno? Normalnie jak są takie memy, to wiecie, że na przykład o, już idziesz, nie sam.
Jest butelka od coli.
Butelka od coli albo jakieś dwa wężyki i się schodzi do jednego. No bo jak to umyć ręce? Jedno gorąca, druga zimna?
No.
Nie, no ja wiem, że oczywiście wiecie, po to to jest, nie? Że sobie nalewacie wodę, ale to takie głupie. No. <laughs>
Ja wyjaśnię dlaczego.
Ups.
Był na to powód. Bo zimna woda idzie z miasta.
Jaki?
A ciepłą wodę trzeba było podgrzać. Ona szła ze zbiornika i zawsze była pod jednym ciśnieniem.
No nie jest taka gorąca.
A kiedyś nie było głowic miksujących, tylko musiały być dwa krany. I jak otwierała zimną wodę i ciepłą jednocześnie, to zimna przepychała ciepłą wodę i nie było możliwości po prostu zrobienia tego inaczej.
Ty, pan encyklopedia. To jest ten.
W Anglii niestety dużo jest takich systemów bardzo, bo są dużo starych domów jest i...
Dywanik. Śmiechowe, ale ładne są te krany, nie?
Mhm.
Burlington.
Czemu zgasiłaś to światło?
Bardzo ładne. Co? No bo myślałam, że wyłączy się tamto też, ale widać, to jest ten.
Zgasiłaś to? Aha. To jest od tych drugich świateł.
Ja mam ręce w dywanie, to matę.
Myślałem, że się bała, żeby jest żółta.
Chodźmy. Przystojne wyjście.
Jak trzy.
Kto? Już obsikał tutaj.
No, jak panienka.
O, i tutaj właśnie, bo on też jest zbudowany, widzisz, w takim stylu typowym, Cotswoldowym.
Czy ty masz kartę?
Mam kartę w kieszeni.
A gdzie? A daj mię.
I ten kolor drzwi piękny. A tu nikogo nie ma. Widzisz, wszystkie pokoje są puste.
I bardzo dobrze.
Jest jeden przystojny pies, a tam jest restauracja. I ta restauracja jest przepiękna, bo ma kominek, albo nawet kominki w środku. <laughs> Taki budynek z Jurka widać. Jurek, pięknie. Prawie cię nie widać w tej czerwonej koszulce. Tutaj jest, to jest budynek złożony z dachu. <laughs> Dach i okienka. I tyle. Ale tam z drugiej strony idziesz? Z drugiej strony troszkę inaczej jest. No ale widzicie, no tutaj te budynki są po prostu przepiękne. Wszystkie z takiej bardzo charakterystycznej, jasnej cegły. Nawet te mury. No kto by tu nie przyszedł do pubu na pizzę?
Czakiem.
Masz, potrzymaj psa.
Dawaj.
Weszliśmy w taką uliczkę. <laughs> Morysika.
Obok.
I mówię do Jurka, ciekawe czy będą konie. Czekajcie. Oho, do Jurka telefon. I zobaczcie, są konie. Mówię, muszą być konie, bo jak są takie zagrody, to na pewno są gdzieś tam konie. I są. Tam stoją, przykryte derkami. Siema. Te miejsca mają taki urok. Tam się coś ktoś pali. Nawet ten kosz tutaj się
To jest coś, co mówi słowo idylla.
pisuje.
To właśnie jest to miejsce.
Tak. Tak, zobaczcie, szczerze, nawet te rury jakoś tak nie odbierają uroku. A jak to musi być ładnie, jak to wszystko zakwitnie.
No.
I jak jest nisko, nie? Przecież cała droga jest tak, wiecie, jakby w połowie wysokości. O, patrz, tam fokusik stoi.
Mhm.
No, a tutaj ci mają największy na ulicy. Tutaj w ogóle jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć domów.
Te cztery? Tam jeszcze masz dwa dalej.
A ci mają jeszcze kort tenisowy. No bo czemu nie, nie? <laughs> Lubię zaglądać. Tak wiecie, no. Tak, nie tak chamsko, <laughs> ale... No o, na przykład tutaj, no. No nie zerkniesz, jak idziesz na przykład z psem. Jakby się wstydzili, to by mieli firanki. A tak to... O. No fajnie, no. Ten chyba jest najstarszy dom. Tak idziemy i właśnie rozkminki takie mamy, wiecie, uskuteczniamy. Tabelka mi się strasznie podoba. Fajnie to wygląda. I mamy taki, proszę bardzo, komineczek. Otwarty. Troszkę ryzykowny. Generalnie gdyby był w domu, to mógł być troszkę ryzykowny. Ale tutaj pasuje.
I słuchajcie, tu po lewej są schody, tam jest taki napis. Schody donikąd. Więc myślę, że nie ma tam co iść. Ale generalnie cały ten lokal jest bardzo klimatyczny.
I zobacz.
Myślisz, te schody? Jest w ogóle bardzo dużo ludzi. Fajny taki wystrój, bardzo mi się to podoba. Co tam jest? O! Ojejku, rzeczywiście. To jest po prostu sufit. <laughs> Dobre. Takie staruśkie, nie? Takie zrobione na takie staruśkie. I tutaj. Tak jak w kinie wybieracie sobie miejsce, aby było jak najdalej od ekranu, tak w takim pubie wybieracie sobie miejsce, aby było jak najbliżej do kominka. Aczkolwiek przypłacamy to tym, że po prostu rozbieramy się. <laughs> Na pewno mniej zjemy, bo jak jest tak ciepło, to się mniej je, nie? Bo jest po prostu za gorąco. No ale wygląda to przebosko. I jeszcze to całe drewno tutaj po bokach. Tutaj też jest taka rozpałeczka.
Gdzie ten czajniczek?
Co? A czajniczek? No rzeczywiście, tam jest czajniczek. A tutaj jest jeszcze taki hak. O. Na którym nie wiem, czy coś na niegrzeczne dzieci.
To jest niegrzeczne dzieci.
<laughs> No nie wiem, no bo co tu można? Przecież tutaj nie pieką mięsa. Chyba. Chyba, że. No nie wiem.
Nie, pieką dzieci, niegrzeczne.
No weź, co ty gadasz. <laughs> No, ale wygląda fajnie. Jedzonko pyszne, także... I w ogóle pełno ludzi jest, naprawdę. Myśleliśmy, że będzie pusto, ale nie no, ten widok po prostu jest taki... Nie wiem, ogień ma coś takiego w sobie, że jest generalnie przerażający, tak? No bo wiemy, do czego to może doprowadzić, ale jest też taki relaksujący i takie patrzenie. Że w nocy się można posikać. <laughs> Podobno. <laughs> O.
Podobno. <laughs>
No ja nie sikałam nigdy przez ogień, no to co?
No.
No nie. Fajnie jest to zrobione, naprawdę. Wszystko ma tutaj... Fajnie, no generalnie fajnie. Nie, taki duży jest w ogóle kominek. Chyba największy, jaki widzieliśmy do tej pory. Taki w sumie pokój. <laughs>
No tu jest mało drewno z boku, tak, w palniczku.
No.
Mało narzędzia i tak dalej.
Fajnie.
Jest mi tak gorąco, po prostu czuję, że ta strona płonie. A Jurek siedzi w polarze. I mnie nie słucha, jak zwykle. Mamy pizzę, która przyszła. Ile na tą pizzę czekaliśmy?
5 minut.
Może nawet nie. I tak pachnie. Ale w ogóle jakie fajne miejsce, jaki klimat tutaj, w ogóle słychać mnie? Jaki klimat tutaj jest. Jak przyjechaliśmy, to było pusto. A teraz jest pełno, nie?
Mhm.
Widzisz? A co będzie jutro? Bo jutro dopiero się weekend zaczyna.
Nie wiem.
Także, a Jurek już zaczyna jeść. Także co? Jemy?
Nie, czekamy.
No, wygląda fajnie. Gorąco. Pierwsze kwiatuszki wiosenne. Uwielbiam to miejsce. Narzucaj. Jak skaczą. Czuję się śledzona. Czekaj, o. Idą za nami. Świeczuszki. Daylesford, moi drodzy.
Gdzie jest ten mały, co tutaj stał?
Piękne jest to miejsce.